Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie Jezu Chryste.
Sześć dni później wziął Jezus ze sobą Piotra, Jakuba i Jana, jego brata, i wyprowadził ich samych na wysoką górę. Tam zmienił się wobec nich. Jego twarz zaczęła jaśnieć jak słońce, a odzienie jego stało się błyszczące jak światło. Naraz ukazał się im Mojżesz i Eliasz, rozmawiający z nim. Piotr, odzywając się, rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że my tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty. Dla Ciebie jeden, dla Mojżesza jeden i dla Eliasza jeden. Gdy on jeszcze mówił, oto świetlisty obłok zasłonił ich, a z tego obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany. W nim złożyłem swoje postanowienia. Słuchajcie go. Słysząc to, uczniowie padli na twarz i wielki strach ich ogarnął. Jezus podszedł, dotknął ich i powiedział: Wstańcie, nie bójcie się. Gdy podnieśli swe oczy, nikogo poza samym Jezusem nie zobaczyli. Kiedy schodzili z góry, Jezus nakazał im, mówiąc: Nikomu nie rozpowiadajcie o tym widzeniu, aż Syn Człowieczy zmartwychwstanie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Panie Jezu Chryste. Alleluja, alleluja, alleluja. Wigilia uroczystości Przemienienia Pańskiego jeszcze kilka lat temu dla mnie oznaczała: jest jutro koniec, bo piesza pielgrzymka gnieźnieńska zawsze dochodzi na Przemienienie Pańskie na Jasną Górę i to zawsze był taki dzień, no, że od jutra <laughs> można będzie się normalnie umyć i dojdziemy do celu. Ale e, pamiętam, że jedna z pierwszych, albo w ogóle pierwsza pielgrzymka, w której wziąłem udział, Jej takim znakiem przewodnim była ikona Przemienienia Pańskiego z kościoła z Nowego Sącza. To jest ikona twarzy Chrystusa, ona właśnie jest z tym Przemienieniem Pańskim związana i jakoś tak zawsze kwestia obrazu, wizerunku, twarzy w mojej głowie jest związana z Przemienieniem Pańskim i z tym dzisiejszym dniem. I od kilku lat mm, jakoś tak jeszcze to bardziej się pogłębia. Myślę, że w nas jest czasem to pragnienie, że chcielibyśmy zobaczyć, doświadczyć Jezusa mocniej, bardziej wyraźnie. Czasami niektórym z nas jest to, z nas jest to dane, innym może musimy dłużej poczekać. Ale przemienienie Pańskie dla mnie zawsze jest takim dniem, które mi mówi, który mi mówi i przypomina, chciej Go zobaczyć. Miej w sobie to pragnienie, żeby ujrzeć oblicze twarzy, żeby zobaczyć Jego oblicze. I dlaczego to w, tak gdzieś siedzi w mojej głowie? No to raz właśnie przez to, tą pielgrzymkę i to, to rozważanie tej ikony Przemienienia Pańskiego, ale też drugi, drugi powód to jest dwóch bohaterów, którzy dzisiaj się pojawiają przy Jezusie, Mojżesz i Eliasz. Ja już słyszałem wiele różnych interpretacji, czemu akurat oni, ale jedna mnie najbardziej przekonuje. Mojżesz i Eliasz to są jedyne postacie ze Starego Testamentu, czy w ogóle jedyne postacie, które widziały Boga, które miały możliwość zobaczyć Go w jakiś sposób. Oczywiście nie widziały Go w całym majestacie, w całej chwale, ale dostrzegły Go, widziały Go bardziej, widziały Go wyraźniej, e, doświadczały Go dużo wyraźniej, dużo mocniej niż inni. Mojżesz najpierw na Górze Świętej, na Górze Synaj, gdy był, pragnął tak bardzo zobaczyć Boga, że Bóg dał mu to, tą możliwość. Umieścił go w szczelinie skalnej, zakrywa mu twarz, żeby chwała Boga go nie poraziła, zamyka mu delikatnie jego oczy i dopiero jak już jest, byśmy powiedzieli, w bezpiecznej odległości, zdejmuje tą dłoń z oczu Mojżesza i Mojżesz widzi Boże plecy. No nic wielkiego może byśmy powiedzieli, ale chciałbym zobaczyć Boże plecy. Podobne doświadczenie ma Eliasz na górze Karmel, gdy Bóg przychodzi w różne, gdy no właśnie następują różne wydarzenia naturalne i Boga w nich nie ma, aż w końcu następuje łagodny powiew wiatru i Eliasz doświadcza i zauważa Bożą obecność, Jego chwałę, Jego majestat właśnie w tym delikatnym powiewie. I ten motyw Mojżesza i Eliasza również w świadectwie Jezusa się często pojawia. Jezus przez niektórych jest w ogóle postrzegany jako Eliasz, który przyszedł ponownie na świat. Niektórzy uważają, że Mojżesz Że Jezus nie tylko interpretuje prawo, ale On je nadaje, tak jak Mojżesz staje się nowym Mojżeszem. Ale to moje, moje, moje myślenie jest takie, że czemu Mojżesz i Eliasz patrzą na Jezusa? Czemu oni tam są? Ja wierzę, jestem przekonany, że oni właśnie w Chrystusie dostrzegli tego, który był niedostrzegalny, który był Bogiem ukrytym. Oni dzisiaj są przy Nim nieustannie, wpatrzeni w Jego chwałę, w Jego oblicze, bo, bo pragnęli, bo chcieli i zobaczyli w bezpieczny sposób, bo Bóg jest ukryty w Chrystusie, nie? My, my, bo, bo, bo my też tego doświadczamy, gdy patrzymy na Jezusa w Eucharystii, nadal jakoś ukrytego. Ukrytego byśmy mogli powiedzieć, zgodnie z tą myślą Starego Testamentu, z, z pierwszego przymierza, że On jest ukryty dla naszego bezpieczeństwa, bo my nie jesteśmy gotowi zobaczyć Jego pełni chwały. Ale dla mnie to jest niesamowite, że Bóg chce, żebyśmy Go doświadczyli, chce, żebyśmy Go oglądali i robi wszystko, żeby to się mogło wydarzyć. Najpierw we wcieleniu Jezusa, czy może po prostu we wcieleniu Jezusa, bo przecież Eucharystia to nic innego jak trwanie tego wcielenia i nasze w nim uczestnictwo. I to mnie dzisiaj przekonuje, żeby bardziej pragnąć i żeby się nie bać też tego pragnienia, że, że chcę zobaczyć Boga, chcę zobaczyć Jezusa, bo jest to możliwe. Jest to w jakiś sposób możliwe. Mojżesz i Eliasz pragnęli i doświadczyli Boga w sposób jeszcze tajemniczy, jeszcze ukryty, aż w końcu to ich pragnienie się objawiło. Uczniowie mają to szczęście, bo widzą rzeczy, których, które pragnęli zobaczyć prorocy i, i dostrzegli, zobaczyli, poznali Jezusa Chrystusa, poznali naszego Pana. Święto Przemienienia Pańskiego jest więc dla mnie świętem ujrzenia oblicza, ujrzenia chwały i tego, że ta chwała i to oblicze jest też nam dostępne. Oczywiście z punktu widzenia chrześcijańskiego my dzisiaj mamy to święto Przemienienia Pańskiego, ale Ewangelię o Przemienieniu Pańskim czyta się zawsze jeszcze w jednym okresie, to jest w okresie przygotowania paschalnego, w jedną z niedziel przed, przed Paschą. I ona wtedy ma ten bardzo silny wymiar związania z krzyżem, związania z Wielkim Piątkiem. I myślę, że to też jest taki aspekt, którego nie można pomijać. Jezus też sam zabrania mówić uczniom do, o, o tym, co się wydarzyło do czasu, aż On zmartwychwstanie. Bo jestem przekonany, że to przemienienie które, w którym my możemy uczestniczyć, ale też ta Boża zgoda na to, żebyśmy Go zobaczyli, ona przychodzi przez miłość. Nie ma innej drogi. Nie? Krzyż, który jest, no właśnie, bo znowu mamy ten obraz, ojcowie Kościoła często to łączyli, obraz Góry Przemienienia, gdzie jest Jezus pośrodku Eliasza i Mojżesza, ale jest jeszcze jedna góra, na której jest Jezus pośrodku dwóch innych, to jest Golgota, gdzie jest Jezus i jest dwóch łotrów, dwóch innych skazańców. I oni też są Jego towarzyszami, byśmy powiedzieli. Ale myślę, że te dwie góry są razem. To jest jedna góra przemienienia, bo to przemienienie, które, które nas, którego my doświadczamy, przez które Bóg nas przemienia, to ja wierzę, że to jest miłość, która najpełniej objawiła się w miłości Jezusa Chrystusa, czyli też w tym, w tym Jego ofiarowaniu swojego życia dla nas. Amen.